Dzień dobry, dzień dobry kochani. Dzisiaj filmik o szukaniu perfum gdzieś w różnych miejscach, na przykład na pchlich targach, żeby kupić tanio. No powiem Wam, ostatnio mi się poszczęściło. Kupiłam wodę toaletową Coco, do której właściwie nawet już przymierzałam się do kupna, więc no cieszę się, nawet przetestowałam, miałam nie testować, bo to ewidentnie coś takiego leciwego. No i cóż, pachnie bardzo ładnie, lekko, trwałość oczywiście jak przy wodzie toaletowej znacznie słabsza niż, no nieporównywalnie słabsza niż przy wodzie perfumowanej, ale też myślę, że te testy nie są tak do końca miarodajne, ponieważ no, to jest flakonik kupiony na placu, no nic dodać, nic ująć. I kolejną zdobyczą, oczywiście były inne, ale zawsze wychodzę z założenia, że na placu to naprawdę cena musi być korzystna. Coty, jeszcze nie wiedziałam, co kupuję, wąchałam, ale już byłam troszkę otumaniana wąchaniem czegoś innego. Tak podejrzewam, że to jest Masumi i to jest Masumi. Ciągle poluję na Wild Musk, ale chyba się nie uda. No cóż, Masumi było wszędzie, więc nie dziwię się, że ciągle jeszcze gdzieś można upolować, chociaż z coraz większym trudem. To jest ta wersja Roll-On, która koniec lat 80., może nawet wcześniej, była do kupienia w Peweksie, nie była tania. No ale oczywiście Chanel przy Coty to była po prostu cena astronomiczna. No i taka ciekawostka, wczoraj dotarł do mnie list, a w tym liście zapakowane takie cudeńko, znowu Chanel, miniatureczka, też z tych starszych, 19 woda toaletowa. Mam 19 wodę perfumowaną, jest niezła, ale nie jest uniwersalna, natomiast ta woda toaletowa rzeczywiście pachnie znakomicie. Myślę, że rzeczywiście warto polecić innym te wody toaletowe jako po prostu świetna alternatywa albo pierwszy krok. No, dużo lepiej pachnie w mojej opinii. Chociaż jeśli chodzi o 19, to rzeczywiście też dostałam od widza flakonik, pudrę wersja jest rewelacyjna. I co ciekawe, dotarł do mnie tenże flakonik, a wcześniej dostałam od, już nieprawdę nie pamiętam od kogo, za co z góry przepraszam, pusty kartonik. On chyba nawet był tak rozłożony całkowicie. I pewnie wielu z Was się dziwiło, co ona robi, zbiera te kartoniki, o coś takiego przyszło. A dzisiaj mam to. Pewnie to nie do końca jest jedno związane z drugim, raczej mało prawdopodobne, ale wydaje mi się, że stworzył się z tego ładny zestaw. Także no, zbieracza pasja, jak widzicie, ma sens, bo coś prędzej czy później dotrze, co dotrzeć powinno. No też razem z tamtym dostałam neblinkę. No neblinkę znam dobrze, nawet szkoda mi otwierać, żeby testować. Będzie służyła jako powiedzmy eksponat do zdjęć. No i tutaj na przykład mam jeszcze, to będzie współcześniejsza, było o 19 wodzie toaletowej, no to jeszcze jest woda perfumowana.
No może kiedyś dotrze do mnie miniatureczka, choćby pusta, chyba że mam, bo jest tego już trochę. Także warto czekać, warto zbierać różne rzeczy i na przykład tak kiedyś do mnie trafiło tylko coś takiego, opakowanie po perfumach. I to chcę Wam kolejną rzecz opowiedzieć, która mi się przytrafiła na placu. To jest tak, Chanel numer 5, Parfum, ale zwróćcie uwagę na pojemność 15 ml. W tej chwili jak wejdziecie na stronę Chanel, to perfumy mają pojemność albo 7,5 ml, albo 30 wręcz. 30 to jest ponad 1000, nie wiem czy nie 1500, a 7 ml, no to nawet całkiem przyjemna cena, 500 chyba 37. I co ciekawe, właśnie na moich tych peregrynacjach placowych trafiłam na flakonik perfum 7 ml, nie 7,5, 7 ml. Pani chciała za niego 150 zł. Oczywiście tam widać było już, że to nie jest rzecz z pierwszej ręki, ale ten sznureczek, bodróż był ciągle na miejscu. Ale co mnie zdziwiło, to zwróćcie uwagę, tu mam właśnie opakowanie po perfumach, to jest cały kartonik. A w tamtym oczywiście to było dużo mniejsze, wręcz wyglądał jak miniaturka, bo tak wyglądają te starsze flakoniki perfum. No to było świetne rozwiązanie. 7,5 ml perfum do torebeczki nawet można nosić, jeśli ktoś może sobie pozwolić na taki gadżet. No myślę, że warto pomyśleć. Nie jest to, chyba żyjemy jeszcze ciągle w nie najgorszych czasach, nie jest to jeszcze chyba jakiś drastyczny wydatek, chyba że się ma duże zobowiązania, no to oczywiście to już jest jakby inna kwestia, to ja w to nie wnikam. W każdym razie w tych perfumach za 7, które miały 7 ml, nie 7,5, za 150 zł, nawet zastanawiałam się nad kupnem, to wnętrze tego kartonika było z plastiku, to usztywnienie. Także no, tutaj żałuję, że nie miałam zbyt wielu kartoników, bo mogłabym stwierdzić, czy to jest współcześnie stosowane rozwiązanie, czy kiedyś takie było, czy w ogóle nigdy takiego nie było. Także wiecie, warto zbierać, zbieram wszystko, jeśli chodzi o perfumy. No i a potem niech się zadzieje magia. No zadzieje to nie jest takie zbyt poprawnie użyte słowo, nie róbcie tego, nie powtarzajcie po mnie, ale ono jest funkcjonalne i to jest problem z tymi wszystkimi słowami i funkcjonalnością języka, że czasem łatwiej jest poprawnie po francusku, na przykład jeśli obce słowa powiedzieć lo, niż powiedzieć femme, kiedy jest napisane femme, bo kiedy jest taka oczywista polska pisownia, czy Givenchy, kiedy jest, tu jest podobnie to e, tu łatwiej się wymawia tą naszą wymową niż tą francuską poprawną.
Mi to aż tak bardzo nie przeszkadza, wiem, że niektórym tak. To może tylko powiem tym dociekliwym, że Hiszpanie nie mówią Volvo, tylko Volvo. Wymowa obcych słów to jest wyzwanie. Myślę, że powinni się językoznawcy wypowiedzieć w tej kwestii, to byłoby najlepiej. Bo za dużo tutaj już tych dyskusji, takich nieraz dość ostrych w internetach. To by było na tyle moich zdobyczy, przeglądów perfumowych. Aha, i dajcie na koniec znać, bo ja jestem ciekawa, co uważacie, czy powinnam była kupić ten flakonik za 150 zł, czy nie? Nie wiem, a jak macie perfumy 7 ml i tam w środku jest plastik, no to dajcie znać, że tak, to jest typowe rozwiązanie, bo po prostu nie wiedziałam tego, nie miałam tej wiedzy. Pa, pa.